Witajcie w imieniu Jezusa Chrystusa. Witam zebranych w kaplicy, witam zebranych na transmisji internetowej. Dzisiaj ja mam zaszczyt wstępu, w związku z czym może się okazać, że będzie trochę dłuższy. Akurat studiuję sobie Księgę Sędziów i znowu moją uwagę zwrócił Gedeon. I to jest dosyć dobry fragment na dzisiejszy czas, na obecny czas. Gedeona poznajemy w naprawdę niezwykłych warunkach. Poznajemy go wtedy, kiedy on jest tchórzem numer jeden. W sensie nie ma większego chyba tchórza po ludzku na kartach Biblii jak Gedeon, kiedy go poznajemy. Midianici atakują, plądrują, biorą i Gedeona poznajemy wtedy, kiedy on resztkę jedzenia chowa po koszach, co by mu tego nie ukradli. To nie jest Braveheart, to nie jest Rocky, to jest gość, który chowa jedzenie po koszach. I w tym momencie do niego przychodzi Pan i mówi mu niesamowite słowa. Witaj, mężu waleczny. Czyli wchodzi na tą akcję, wie, co się dzieje w sercu Gedeona, widzi te obawy i te lęki, a jednak widzi więcej. Widzi w Gedeonie coś, czego po ludzku nie da się dostrzec. Mówi mu, witaj, mężu waleczny. Później jest ta cała historia wspaniała, a potem dochodzimy do jednej z fajniejszych historii w Piśmie Świętym, do selekcji wojska. Gedeon już swoje zrobił, już się swoje przekonał, ludzie się wokół niego zebrali i czytamy w 7 rozdziale coś takiego. Jerubaal, to jest Gedeon, wraz z całym swoim zastępem wstał wcześnie rano i rozłożyli się obozem u źródła Harod, zaś obóz Midiańczyków miał na północ od wzgórza More w dolinie. I rzekł Pan do Gedeona, zaliczny jest przy tobie zastęp, abym wydał Midiańczyków w ich ręce, bo Izrael wyniósłby się ponad mnie, powiadając, sami się wybawiliśmy. Każ więc ogłosić ludowi tak, aby usłyszał, kto bojaźliwy i lękliwy, niech zawróci. I dokonał Gedeon przeglądu, wskutek czego zawróciło z zastępu 22 tysiące, a pozostało 10 tysięcy. Wielka próba. Bóg mówi Gedeonowi i Gedeon wykonuje to polecenie i mówi do swojego zastępu tak: kto się boi, niech zawróci, bo to nie jest czas dla tchórzy. Kto się boi, niech po prostu zawróci. I dzieje się rzecz niesłychana, dlatego że wydawałoby się, że 33 tysiące ludzi powinni krzyknąć: hurra, będziemy z tobą, Gedeon, będziemy walczyć, będziemy tu atakować, to jest to, na to czekaliśmy, Gedeon, Gedeon, Gedeon. Fajnie by było, tylko nie w Biblii, nie? W Biblii jest napisane, że 2/3 odeszło.
2/3 odeszło. Przy próbie wiary, przy próbie zaufania, przy próbie odwagi i przy konfrontacji z tą próbą 2/3 zastępu Gedeona odeszło. I bardzo często tak będzie w moim i w twoim życiu, że będziemy bardzo dużo mówić o odwadze, bardzo dużo mówić o wierze, ale przy konfrontacji okaże się, że większa część po prostu odejdzie. I Bóg skupia się na tej mniejszej części, zadowolony, szczęśliwy, Gedeon zachwycony, że zostało ich 10 tysięcy, to i tak jest z czym działać i co robić. I czytamy dalej. I rzekł Pan do Gedeona, jeszcze zastęp jest zaliczny. Sprowadź ich w dół nad wodę, a zamiast ciebie ja ich tam wypróbuję. O którym ci powiem, ten pójdzie z tobą, pójdzie z tobą. Żaden zaś z tych, o którym ci powiem, ten nie pójdzie z tobą, nie pójdzie. Sprowadził więc zastęp nad wodę. Wtedy rzekł Pan do Gedeona, każdego, który chełptać będzie wodę językiem, jak pies chełpcze, odstaw osobno. Tak samo każdego, który klęknie na kolana, aby pić. A liczba tych, którzy chełptali wodę z ręki przy ustach, wyniosła 300 mężów, zaś cała reszta zastępu klękała na kolana, aby napić się wody. I rzekł Pan do Gedeona, przez tych 300 mężów, którzy chełptali wodę, wybawię was i wydam Midiańczyków w twoje ręce. Cała zaś reszta ludu niech idzie, każdy do swojej miejscowości. Kiedyś się bardzo zastanawiałem nad tym. Tu jest napisane, że to Bóg wypróbuje tych ludzi, już nie Gedeon, to Bóg sprawdzi stan ich serca. O ile przy tej pierwszej próbie to były słowa Gedeona i to były słowa, kto się boi, niech odejdzie, i ludzie się sami rozsądzili i odeszli albo zostali. O tyle tutaj nie wiedzieli, o co chodzi, bo pewnie większa część z nas się nie domyśla, o co w tym teście chodziło. Bóg sobie sprawdził serca tych ludzi, sprawdził pewną rzecz, o której zaraz powiem, i okazało się, że z 10 tysięcy, a w zasadzie z 33 tysięcy, zostało Gedeonowi 300 ludzi, którzy najpierw powiedzieli, jesteśmy odważni, a potem jeszcze Bóg sprawdził i dopuścił pewną rzecz do ich życia, żeby sprawdzić, czy naprawdę są odważni i czy naprawdę można im powierzyć coś, co jest niezwykle istotne w jego planie. I Bóg mówi tak, podzielisz tych ludzi w ten sposób, że część tych ludzi będzie pić wodę jak pies i czytamy w 7 czy 6 wersecie, że polegało to na tym, że oni nabierali wodę do ręki i chełptali tą wodę z ręki, a część będzie bezpośrednio pić z rzeki. Będzie chełptać tą wodę bezpośrednio uklęknąwszy, bez pomocy rąk, bez tego zaczerpnięcia wody, będzie piło tą wodę językami. Tak? Mamy już to w głowie? O co chodziło? Czy robimy teatrzyk? Tylko ja nie zastanawiałem się dużo nad tym, ale nie wiem, kto się odważy.
I teraz, o co chodziło? To byli wojskowi, to byli żołnierze. To byli ludzie, którzy w jednej ręce mieli miecz, a w drugiej mieli tarczę. I teraz, żeby się napić wody w ten sposób, żeby ją wziąć do ręki i z niej chełptać, trzeba było absolutnie zaufać Bogu. Trzeba było odłożyć miecz, odłożyć tarczę i z podniesioną głową do góry, stojąc na dwóch nogach, stabilnie i bezpiecznie, ufać, że tą sytuację zabezpiecza Bóg. Wziąć te puste ręce bez miecza, bez tarczy, zebrać tą wodę i się jej napić. Pozostali uklękali. Moje zrozumienie jest takie, nie puszczając miecza, nie puszczając tarczy, uklękali, dalej się osłaniali i chełptali tą wodę bezpośrednio w ten sposób. A w tym wszystkim chodzi o to, żeby się zdać na Boga. Jeśli Bóg coś powiedział, to jesteśmy bezpieczni. Jeśli Bóg czegoś chce, to trzeba to zrobić i wyjdziemy z tego zwycięsko. I obroną nie jest miecz i tarcza ludzka. Obroną jest tylko Bóg. Bezpieczeństwem jest tylko Bóg. Pewnością jest tylko Bóg i Jego Słowo. A kto mądry, niech sobie to przełoży na czasy współczesne. Kto ma uszy, niechaj słucha, co Duch mówi do Kościoła. Amen.